Haha. Ale kurde, skill. Kurde, za chwilę zginę. Dobra, no i po zabawie. Jasna cholera, nawet nie wiedziałem, że na, na tej wyspie jest tyle goblinów. No, pierwszy raz widzę, że tyle tu goblinów jest. Poprzednim razem jak grałem, to albo mało zwiedzałem, albo nie wiem. Może po prostu na tym wyższym poziomie trudności jest e, więcej goblinów. Złoto. To mi się przyda. To nie bardzo chyba. No, tych miksturek to właściwie nie używam. Raz tylko, kiedy grałem wcześniej, mi się przydały. A tak to takie, takie małe cosik, co się nie przydaje. E, nie mapa. Inwentory. Wyposażenie, jakiś pierścień, tak? pięć zdrowia. Owadzi pierścień. <laughs> Świetnie. Duplikat mamy. Gdzie my w ogóle zawędrowaliśmy? Aha, dobra, już wiem, gdzie jestem. E, co zrobiliśmy takie kółeczko wokół góry. Sorry, pewnie się nudzicie tam teraz. A może nie? Taka walka tu była epicka. Ale pewnie się nudzicie. E, tak więc tutaj pozabijam jeszcze tych krwiopijców. Zobaczę to kółko, co tam było i to by było na tyle w tym odcinku. E, atakuj jego, a nie powietrze. Kurde mać. Żrej te marchewki i... No. Tak miało to wyglądać. Pyk, pyk i pyk. I jeszcze raz. No. E, mana. Owad. Tymianek. Dobra, nie będę zbierał więcej tego tymianku, bo jest po prostu niepotrzebny mi już. Co tu jest? Skrzynię by jakąś tu dali, a nie same drzewa. Albo jakieś porządne zioł. No chyba was posrało. Ile tych goblinów? Jasna cholera. Okej, dostał parę razy. Właściwie mogę już wy wykończyć go z tego. E, z tej kuli elektrycznej. Zbierz to, proszę ja ciebie. O, kolejna skrzynka. Wiecie, co by mi się tu przydało? Przywołanie jakiegoś stwora. To naprawdę byłoby pomocne. W Arkanii. Kurde. A ten będzie ogniem tutaj pluł na mnie. Co? Oczywiście ogień. O, masz błyskawicę. A, fuck. Zjem całe moje zapasy marchewek. Aj, uciekaj. No kurde, co za... Co za kurde farciarz. To ja nie mogę. No.
Koniec tego. Ty dostaniesz błyskawicę. I jeszcze jedną. I po tobie, koleś. I jeszcze raz. Świetnie. Ojej, ojeju. Ale mam tych maczów teraz. Jak to sprzedam wszystko. O, no ten coś miał takiego. Aha. No to już wiemy, co miał. Hmm, tam jest skrzynia. Warto byłoby do niej zajrzeć i ją ograbić. A tam widzicie ładne widoczki. Bardzo piękne. Ale nie ma co. Normalnie jak w Skyrimie. <laughs> Podobne takie góry. Ośnieżone, piękne bardzo. A właściwie to chyba niedługo coś sobie nagram ze Skyrima. Bo jakoś tak mnie naszła ochota na właśnie grę w Skyrima, The Elder Scrolls pięć. Co on daje? trzydzieści zdrowia, dziesięć pancerz, bla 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 i trochę strzał. Dobra. Do tego kółeczka, zobaczymy, co tam jest. Tymianek. Mam nadzieję, że gobliny już mnie nie zaczepią, ponieważ już nie mam kompletnie chęci do walki z nimi. Ach, tu jest to kółko, tak? I co tu mamy? Nic! Hurra! Tutaj mamy nic. Jeszcze nigdy, nigdy niczego nie widziałem. Dobra. Przestańmy się ekscytować tym. Pewnie coś w podziemiach tutaj siedzi. Tia. Nara, chłopaki. O. Hehe. Super. Wami się zajmę kiedy indziej. Albo w ogóle. <laughs> Nie, później się nimi zajmę. Jakoś nie mam ochoty na walkę teraz z goblinami. Kurde, no. Jasna cholera. Więcej was matka nie miała. Super. Jach! Ja pierniczę. Idźcie, jasna cholera. Do widzenia, chłopaki. Ja pierniczę. To jest ogrom. Spadamy stąd. Trzeba zapamiętać, że taka górka prowadzi do obozu goblinów, które trzeba będzie kiedyś zarżnąć. E, tak więc, jak widzicie, wyspa aż się roi od goblinów. Wytniemy je, obiecuję to. E, ale na razie mm, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. E, że walka z goblinami w większości nie znudziła was e, tak bardzo. I do następnego odcinka. Zakończymy tutaj w tej jakże przeuroczej... O, tam jest jakiś koleś. Przeuroczej jaskini. Tak więc yy, na razie, cześć, pa! Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.